There was a plan called the Hurricane Pam Plan, which involved getting together different bus systems to move people to safety north of the city.
Istniał plan ewakuacji, który przewidywał uruchomienie autobusów i przewiezienie mieszkańców na północ miasta.
What happened, however, was that the mayor of New Orleans, Ray Nagin, basically punted because of financial reasons.
Burmistrz Ray Nagin wycofał się jednak z tego pomysłu ze względów finansowych.
Were we concerned that this would be something that would bear down on us at the category level that it did?
Nie sądziliśmy, że to się na nas odbije na taką skalę.
Not at all.
Dlatego nie wdrożyliśmy w życie planu,
So we did not execute a plan per se for the buses to bring people out of the city.
który zakładał wywiezienie mieszkańców z miasta.
We did not have a plan for our buses to be used in that manner.
Nie było takiego zamiaru. Większość hoteli jest zapełniona. Pozostali mieszkańcy nie mogą wyjechać. Jak miałbym się wydostać?
You knew all of this was going to happen,
Władze wiedziały, co się wydarzy. A przynajmniej powinny to wiedzieć.
or you should have known.
The main outer core is approaching right now.
Huragan jest coraz bliżej.
Get ready.
Szykujcie się.
12:38 right now, and all it's doing is raining.
12:38. Pada deszcz.
That night, about 12 or 12:30, it started raining hard.
Zaczęło padać po północy. Zerwał się silny wiatr.
The winds was blowing.
Oh, the wind is picking up kind of big, baby.
Zaczyna się.
Time to go back in the house.
Wejdźmy do domu.
<laughs>
Going into midnight, I think everybody was just trying to rest a little bit.
Zbliżała się północ, więc wszyscy chcieli odpocząć.
I probably dozed off a time or two, which I still wasn't too worried at the time.
Odpłynąłem kilka razy, bo wtedy jeszcze się nie martwiłem.
In the middle of the night, beginning to be the early morning hours, I was in a regular room in the Hyatt sleeping when all of a sudden we heard the wind of Hurricane Katrina.
Był środek nocy, właściwie to wczesne godziny poranne. Siedziałam w pokoju w hotelu Hyatt, gdy usłyszałam huraganowy wiatr.
Oh man, I never seen anything like that ever.
Nigdy nie widziałem czegoś takiego.
It was like somebody opened up the flaps on a wind machine.
Jakby ktoś uruchomił wiatrak.
Hurricane force winds as much as 100 miles radius beyond that eye of Katrina.
Wiatr wieje w promieniu 160 kilometrów od oka cyklonu.
And then that wind
Zerwał się wiatr i pokazał swoją niszczycielską siłę.
and the destruction starts at that point.
You can hear the sound of glass breaking.
Słychać dźwięki wybijanych szyb i wyginającego się metalu.
We have seen transformer flashes out on the horizon, and that's an indication that the powers are going out in many areas.
Widać rozbłyskujące transformatory, co oznacza, że w wielu miejscach wysiadł prąd. W trakcie transmisji zgasły latarnie.
Of course, the electricity goes off.
Wysiadł prąd, co oznaczało brak dostępu do radia i telewizji.
And for many people, there's no more TV, no more radio.
It was just total darkness.
Zrobiło się ciemno.
You felt isolated.
Byliśmy odizolowani.
It was so scary.
Przerażające uczucie.
Around 5 in the morning, Katrina started to move ashore.
Około 5 rano Katrina zaczęła przesuwać się na ląd.
The storm wasn't a Category 5 when it made land.
Nie była wtedy huraganem kategorii piątej.
If you're just tuning in here in Louisiana, we're waking up to a Category 4 hurricane, but it is just below Category 5.
Jeśli jeszcze nie wiecie, Katrina ma w tej chwili status kategorii czwartej.
When it made landfall, the storm goes on the east side.
Dotarła na ląd od wschodu.
The eye missed New Orleans by 35 miles, but it went directly through St.
Oko huraganu znajdowało się 56 kilometrów od Nowego Orleanu. Przeszło bezpośrednio przez parafię Saint Bernard.
Bernard Parish.
I was in a Violet Canal.
Byłem przy Violet Canal, w pobliżu wałów, gdy huragan uderzył.
Same. My boat's up against the levee, and that's when the hurricane hit us. It was something you never forget.
Czegoś takiego się nie zapomina.
From my boat, what I see is the surge.
Z łodzi widziałem falę sztormową.
It's coming in with full force, and the waves hit them levees every 7 seconds.
Napierała z pełną mocą. Fale uderzały co 7 sekund.
The height of a levee is just as big as a wave of the hurricane.
Były tej samej wysokości co wały.
It was no way that was going to hold.
Wiadomo, że się przedarły. Woda zaczęła się przelewać.
Even though the eye of Katrina didn't even hit New Orleans.
Mimo że oko cyklonu ominęło Nowy Orlean.
With Louisiana State University's School of Public Health.
In the back of my mind was the waves
We're on the campus of that school right now. Ivor Van Herden.
from the Gulf of Mexico, the wetland of coastal Louisiana.
To była woda z Zatoki Meksykańskiej, zalewająca wybrzeże.
Since the 1930s, we've lost over 1 million acres of our coastal wetland.
Od lat 30. straciliśmy około 400 tysięcy hektarów terenów podmokłych.
And that's our outer line of defense for storm surge. That's what really used to knock the stuffing out of the storm surge.
To była nasza linia obrony. To tam zazwyczaj fale wytracały swoją siłę.
And as a result, every year the potential surges get worse and worse and worse.
W konsekwencji każdego roku fale są coraz groźniejsze.
So this storm, a Category 4, Category 5, is our worst nightmare.
Huragan piątej kategorii to dla nas największy koszmar.
In the lower Ninth Ward, there was rain, but it wasn't a torrential rain.
W okręgu dziewiątym padało, ale nie było ulewy.
When it comes to flooding, the lower Ninth Ward usually did pretty good.
W takich sytuacjach zazwyczaj radziliśmy sobie całkiem nieźle.
In the lower Ninth Ward, we didn't really flood.
Nie zalewało nas.
We got flooded water in the streets.
Oczywiście mieliśmy wodę na ulicach, ale chroniły nas bagna, bo woda zazwyczaj spływała właśnie tam.
The swamp kind of protected us because the water would drain into the swamp. The swamp was located on the other side of the railroad track on Florida Avenue.
Bagno znajdowało się po drugiej stronie torów, przy Florida Avenue.
It was our wonderland.
To była nasza cudowna kraina.
You would see cypress trees with moss hanging on.
Rosły tam cyprysy porośnięte mchem.
I couldn't tell you the exact year.
Nie pamiętam, który to był rok,
One day I walked and noticed that the trees were
ale któregoś razu zauważyłem, że drzewa umierają.
the cypress trees. And the cypress trees were the trees that kept the swamp alive.
To one utrzymywały bagno przy życiu.
When I initially arrived in the 70s to do my graduate studies, south and east and west of New Orleans were huge cypress swamps.
Gdy przyjechałem do Nowego Orleanu w latach 70., na południu, wschodzie i zachodzie miasta było mnóstwo bagien i cyprysów.
And for thousands of years, the best protection from hurricanes that we had were these coastal wetlands.
Przez tysiące lat najlepszą ochronę przed huraganami stanowiły przybrzeżne tereny podmokłe.
Here's a wetland,
Teren podmokły.
here's a lake or bay.
Jezioro albo zatoka.
The storm surge comes along,
Zbliża się fala sztormowa.
and then it hits the wetlands.
Dociera do lądu.
The trees form like a maze.
Drzewa tworzą labirynt.
The water's got to go around this tree, then go around that tree, then go around that tree.
Woda musi je omijać.
And so the storm surge gets rapidly reduced.
Dzięki temu gwałtownie traci na sile.
But it didn't take me long to realize that Louisiana is losing its wetlands at a hell of a rate, including the wetlands around the Lower Ninth Ward and St.
Szybko dotarło do mnie, że Luizjana traci tereny podmokłe w zastraszającym tempie. Chodziło również o tereny wokół Okręgu IX i St. Bernard.
Bernard.
Within my lifetime, all down here where we at was all oak trees and woods.
Kiedyś cały ten teren porastały dęby.
And within my lifetime, it all disappeared.
W ciągu mojego życia wszystkie przestały istnieć.
Now we have no trees to break the water.
Nie mamy już drzew, które zatrzymałyby wodę.
We have nothing to slow it down anymore.
Nic nie stoi jej na drodze.
Nothing at all.
Between 60 and 80% of the wetland loss is a consequence of the oil and gas industry and their activities in coastal Louisiana.
Degradacja terenów podmokłych to w 80% konsekwencja działalności przemysłu naftowego na wybrzeżu Luizjany.
It's the oil industry.
To przemysł naftowy.
They the ones who caused this.
To wszystko przez nich.
But each one of y'all came up in here in a car.
Wszyscy przyjechaliście tu samochodami.
All of y'all buying their product.
Wszyscy kupujecie ich produkty. Nie możecie zrzucać na nich winy, nie uderzając się w piersi.
Well, you can't throw blame at them without accepting your blame.
That's what makes it a tragedy.
Dlatego to taka tragedia.
Because we are so drunk on prosperity.
Zachłystujemy się dobrobytem,
We destroyed that first natural line of defense.
przez co zniszczyliśmy naturalną linię obrony.
At like 6 in the morning, you can see people starting to peel the covers off of their heads because they heard the same thing that I heard.
O 6 rano ludzie zaczęli się budzić, bo usłyszeli hałas. Nie wiedziałem, co to było.
I'm like, what is that?
Usłyszeliśmy dudnienie.
And boom, you hear just rumbling. And that's when we first seen the water.
To wtedy zobaczyliśmy deszcz. Dach przecieka.
We have rain inside the Superdome. I repeat, rain inside the dome.
Woda wlewa się do Superdome.
Now, the thought process is if we getting wet on the inside of a superstorm, then what's going on on the outside?
Skoro mokniemy w środku, to co musi się dziać na zewnątrz?